Zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej, tej ptaszkowie śpiewają.
Zieloniutkie.
A na tej lipce, na tej zielonieńkiej, tej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się zbierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się zbierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Jeden mówi tyś moja, drugi mówi jak Bóg da, a trzeci mówi moja najmilejsza, czemuś ty mi tak smutna. A trzeci mówi moja najmilejsza, czemuś ty mi tak smutna. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej, tej ptaszkowie śpiewają. Jeden
A na tej lipce, na tej zielonience śpiewają.
na tej zielonieńkiej, tej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się zbierali o jedną dziewczynę, czemu
Dostanie.
który ci ją dostanie. Jeden mówi tyś moja, drugi mówi jak Bóg da, a trzeci mówi moja najmilejsza, czemuś ty mi tak smutna. A trzeci mówi moja najmilejsza, czemuś ty mi tak smutna.
Brawo, brawo, dziękujemy.